Cześć, witaj. Tu Czasobalans i Lena Murawska oraz czwarty odcinek serii poświęconej planerowi pełnemu czasu nagrywanej przy okazji trwającej przedsprzedaży. Jest styczeń 2024, kiedy o tym opowiadam. Ale nie tylko o przedsprzedaż chodzi. Chodzi przede wszystkim o to, by tym z Was, które chcą ten planer kupić, albo które już ten planer kupiły, czy też jego poprzednie edycje, tak jak na przykład ta, czy też edycję teraz bieżącą, gdzie obraz właścicielki znaku towarowego planer pełen czasu, czyli Oli Budzyńskiej, znalazł się na okładce. To po raz pierwszy takie rozwiązanie, obraz związany jest z emocjami, jakie towarzyszyły zmianom w życiu autorki, nosi tytuł Kaszubski Sen. Jest swego rodzaju inspiracją do tego, żeby opowiedzieć Wam o tym, jak można taki planer wykorzystać, niekoniecznie w sposób, w jaki jesteśmy przyzwyczajone do wykorzystywania planera. Bo na przykład nie lubisz rysować tabelek, nie starcza Ci cierpliwości, żeby w każdym tygodniu usiąść i zaplanować kolejny tydzień. Nie chcesz robić miesięcznych rozkładówek. I taki planer już nie ma ikonek, ta najnowsza edycja. Taki planer zawiera stronę tytułową, która też może wyglądać inaczej, ale ona jest, spis treści oraz 12 rozkładówek miesięcy niedatowanych z przypisanymi dniami i około 240 stron w kropki. Ten planer jest autentycznie przez nas wykorzystywany od lat, stoi na półce, ma swoje honorowe miejsce, a dotyczy spraw domowych, spraw organizacyjnych związanych z domem. Co tu dokładnie mamy? Mamy trzy rzeczy. Mamy sprawy związane z remontem mieszkania, mamy sprawy związane ze świętami, takimi związanymi z tradycją polską, czyli Bożym Narodzeniem, Wielkanocą, też troszeczkę o Sylwestrze i w ostatnim czasie pojawiła się także działka rodowska, rodzinne ogródki działkowe i tutaj też znalazła swoje miejsce. Wszyscy wiemy, że jak jest jakaś sprawa, idź do turkusowego planera, tam znajdziesz. Sprawdź, jak to było wcześniej rozwiązane, jak to możemy teraz zrobić i czy się sprawdziło. Jeżeli chodzi o remont, to jest na przykład, co musimy dowiedzieć się w administracji. Czy możemy wyburzyć ścianę, jak to pozałatwiać, żeby śmieci budowlane wywalić. Co jeszcze mamy? Mamy rozpiskę zakupów, że na przykład łóżko piętrowe do pokoju dziecięcego. No widzę, że tu muszę troszeczkę zaktualizować.
nasze zamiary, ale co Ci jeszcze chciałam pokazać? O, mamy propozycję rozstawienia mebli w jednym z pokojów, tak? Są wymiary, od razu jest wszystko narysowane, oznaczone. Mamy, co jeszcze mamy? Aha, dużą zaletą planera pełnego czasu jest to, że jest numerowany. I teraz powiesz, co takie planowanie mieszkania ma wspólnego z czasem. A mianowicie ma wspólne to, że oszczędzasz czas, jeżeli tutaj masz wszystko, a szczególnie jeśli wiesz, że ten planer jest tematyczny. Szukam jeszcze czegoś. O, właśnie to Ci chciałam pokazać. Tu jest cały schemat mieszkania. Jak mamy, a jak chcielibyśmy, żeby docelowo było, z historyjką, legendą, co kolory oznaczają. Jest to oczywiście schematycznie narysowane, ale jest. Dalej, wspomniałam, że pojawiła się działka i rzeczywiście jest to najmłodszy dział w naszym planerze. Tutaj mamy rozrysowane, jak planujemy w tym sezonie posadzić rośliny. Każda roślinka ma swój numer, jest rozrysowane, jakie elementy działki są, jak one mają być zagospodarowane. Tu są rzeczy, które chcemy posiać, czy które chcemy kupić. Jesteśmy początkującymi działkowcami, więc to dopiero pierwsze takie kroczki. Cóż, na co chcę zwrócić Twoją uwagę? Spis treści, który moim zdaniem absolutnie rozwala system, oraz to, że są aż 3 wstążeczki. Na przykład ta wstążeczka, zbliża się sezon działkowy wielkimi krokami. Już mamy testowo w styczniu posiane rośliny w butelkach plastikowych 5-litrowych, które są takimi naszymi mikroszklarenkami, ale mamy oznaczone wstążką, że tu są sprawy działki i możemy sięgnąć do nich. Ale poza tym mamy wyszczególnione, na której stronie jest jakiś temat. Tutaj akurat na 254 mam zapisane Ariel. Rozpisywałam sobie akurat tego proszku, używałam, kiedy zakładałam tą stronę, rozpisywałam sobie, na jak długo mi ten proszek starczy. Ale jeżeli chodzi o Wielkanoc, Boże Narodzenie i Sylwester, to już sobie zajrzę, bo to jest ten element, który uzupełniał później sprawy remontowe. No to tutaj mamy, co chcemy, co co roku sobie kupujemy, co co roku wiemy, co sobie kupujemy do jedzenia. Jest też przepis na ciasta wielkanocne, właściwie nie tyle co przepis, ale lista składników, żeby łatwiej przygotować swoją listę zakupową. Podobnie jest w przypadku Bożego Narodzenia, które zdaje się było chyba później, tak? O właśnie. Tu mamy różne takie spostrzeżenia, co w Wigilię chcemy mieć na stole, co było w 20 roku. Ja mam wrzodziejące zapalenie jelita grubego, miałam wtedy nawrót choroby, więc było ważne, żeby niektóre rzeczy się znalazły na stole. Tu jest taka rozpiska, co jest zrobione, co nie jest zrobione.
Co nie było, o rok 23, rok 2020, zatem już widzisz, że teraz w roku 24 zaczyna się czwarty rok użytkowania tego kalendarza i on nadal ma miejsce. To są po prostu takie notatki, od których wszystko się zaczyna, na których możemy sprawdzać, co się sprawdza, a co się nie sprawdza i wpisać do spisu treści to, co jest dla nas najważniejsze i to, nad czym pracujemy, bo rzeczywiście faktycznie jak dotąd te elementy są czynnie wykorzystywane, natomiast sprawy remontowe zostały zainaugurowane w momencie właśnie rozpoczęcia pracy nad tym kalendarzem, ale już widzę, że niektóre rzeczy można spokojnie zmienić. Zatem takie plany wieloletnie z perspektywą wieloletnią też można wykorzystywać. Co zrobić z rozkładówką miesięczną? My w tej chwili na naszą rozkładówkę miesięczną nie mamy jeszcze pomysłu, ale być może taki pomysł się pojawi, być może właśnie miesiące poświęcimy na kalendarz ogrodniczy. Zobaczymy, jak to wszystko rozwiążemy i jak nam się sprawdzi. Właśnie taka przestrzeń twórcza jest bardzo fajna. Kalendarz, owszem, nie jest najlżejszy, ale na tyle zabezpiecza nasze notatki i gwarantuje im bezpieczne przenoszenie, że świetnie sprawdza się do takich rzeczy, które warto mieć pod ręką. Ja polecam trzymanie na półce. Jestem właścicielką torby szoperki, ale wolę wrzucać tam mniejsze rzeczy, chociaż ten z powodzeniem też się mieści. Wszystko zależy od naszego stylu życia, dlatego polecam Twojej uwadze planer pełen czasu i wykorzystanie go w indywidualny sposób właściwy dla Ciebie, tak jak mówiłam na przykład w przypadku marzeń w jednym z poprzednich odcinków, czy też właściwy dla rodziny, tak jak ma to się z tym turkusowym planerem. Tyle ode mnie, przede mną jeszcze nagranie kolejnego, ostatniego, piątego odcinka. Zapraszam Cię do obejrzenia wszystkich i inspirowania się i oczywiście skomentowania, czy w ten sposób chcesz planer wykorzystać i czy jesteś posiadaczką którejkolwiek z edycji planerów pełnych czasu. Trzymaj się ciepło, do usłyszenia. Cześć!